Sklep franczyzowy sieci Grot na warszawskim Ursynowie na brak klientów nie narzeka. Działająca od ponad roku placówka jeszcze pachnie nowością, a już zdążyła zaskarbić sobie zaufanie okolicznych klientów. O jakości oferowanych tu wyrobów świadczy chociażby to, że pobliskie przedszkole właśnie w Grocie zaopatruje się w mięso na posiłki dla dzieci. We wnętrzu zwracają uwagę nowoczesne lady mięsne i specjalistyczne oświetlenie podkreślające walory produktów. Szynki, kiełbasy, pasztety z gęsiną to wyroby szczególnie chętnie wybierane przez klientów. Choć Grot jest sklepem mięsnym, to w jego ofercie są również produkty dla wegan i wegetarian oraz pieczywo, nabiał czy przetwory warzywne.
Dlaczego nasz sklep powinien wygrać? Ponieważ posiadamy duży asortyment e, towarów, który pochodzi od polskich gospodarstw i od naszego producenta. W naszej ofercie posiadamy duży wybór wędlin bez konserwantów oraz z jakością premium. Dzięki temu klient wie, że kupuje wędliny o najwyższej jakości. Dużą uwagę przykładamy do ekspozycji produktów w ladzie. Nasi pracownicy posiadają niezbędną wiedzę w doborze wędlin oraz mięs i bardzo chętnie służą pomocą. Naszym celem jest zostać najlepszym i ulubionym sklepem klientów dzielnicy oraz całego miasta Warszawy.